Witamy Was bardzo serdecznie w Kuchni Plebana. To już nasze trzecie spotkanie. U progu kończącego się Tygodnia Miłosierdzia chcemy Was, kochani, zaprosić wspólnie z mamą Benią do przeżywania Niedzieli Biblijnej, bowiem trzecia niedziela Zmartwychwstania, czyli Wielkiej Nocy, jest właśnie spotkaniem z pewną niezwykłą księgą, jakim jest Pismo Święte Starego i Nowego Testamentu. Już zaznaczyłem sobie tutaj fragment, który nam będzie towarzyszył w dzisiejszym wypieku. Mama teraz poda, mama Benia poda teraz, co należy przygotować, aby wspólnie przeżyć ze Słowem Bożym w kuchni Plebana ten czas najbliższej niedzieli na słodko. Dzisiaj przed nami kubusiowe ciasteczka, o których za chwileczkę trochę więcej. Mamusiu, bardzo proszę. Co jest potrzebne?
Pierwsze kostka kasi. Wkładamy do miski.
Czyli margaryny. Bierzemy kółeczko, żeby robić kółeczka. Myślę, że dzieci wiedzą, jak kółeczko wygląda. W ten sposób kręcimy lub w drugi. Zasadniczo kręcimy w jedną stronę, prawda? Najpierw staramy się rozbić tę margarynę. Pamiętamy bułeczki miłosierdzia. Poprosimy mamę o pomoc. Tak samo w naszych domach mamę lub tatę poprosimy o pomoc, bo już na samym początku pojawiają się trudności, żeby tą margarynę troszeczkę rozpalić. Dla mniejszych dzieci może niestety to być bardzo trudne, mamo, prawda?
Może. Teraz poproszę te jajka, które są sparzone.
Dobrze. Proszę, mamusiu. Mojej mamie to, jak pamiętacie, zawsze lepiej wychodzi, dlatego poprosimy mamę, żeby... Zobaczcie, zupełnie inna technika. Ja szukałem kubka.
Jedno jajko.
Aż jedno jajko jest potrzebne. Myślę, że damy radę.
Teraz się lepiej wrzuciło.
Troszeczkę lepiej będzie się ucierało. Ale margaryna tutaj nieco ucieka nam. Może zobaczmy do środku, do środka, jak to wygląda. Dzisiaj mamy takie możliwości. Zobaczcie, margaryna się poprzyklejała. Gdzieś uciekła na boki. Czy mamo, nie lepsza byłaby taka miska, jak kiedyś u babci mieliśmy i w domu?
No, to jest droga miska i to rzadko, nie wiem, może jeszcze są to
O właśnie. Czyli mamy na razie kostka margaryny oraz jedno jajko.
jajko. Dobrze.
Co dalej, mamusiu?
Troszeczkę soli wsypiemy, żeby
Jak pamiętamy, mama lubi słone potrawy.
było bardzo troszeczkę.
Mama, powiedz mi, czy czegoś w życiu się bałaś? Bałaś się czegoś w życiu?
No jak byłam mała, na pewno się bałam ciemności.
Ciemności. Myślę, że wiele dzieci bało się w swoim czasie ciemności.
Ale i się nie bałam się sama, bo się zawsze modliłam, jak szłam, już od małego dziecka.
A widzicie, to mi przypomina pewną sytuację, jak dwaj uczniowie szli do Emaus, aby tam pobyć przez jakąś chwilę i nagle do nich dołączył pewien człowiek. I zaczęli ci uczniowie Pana Jezusa opowiadać temu człowiekowi o Jezusie, co się wydarzyło w Jerozolimie. Opowiadali mu o tym, jak Jezus pięknie nauczał w całej Judei i Galilei, ale jak zakończył swoje życie na krzyżu i został złożony do grobu. I wtedy padły takie mocne słowa, a myśmy się spodziewali. Mieli swoje oczekiwania do Pana Jezusa, tak jak my często mamy oczekiwania, a w naszym życiu bardzo często, w naszym życiu bardzo często jest tak, że szklanka często jest pusta i narzekamy. Szklanka jest do połowy pełna
Trzy czwarte cukru, ale ja jeszcze dam trochę cukru waniliowego.
i narzekamy, bo martwimy się o to, że nie możemy zapełnić. I ci uczniowie też się martwili. I wtedy zaczął im ten przyjaciel drogi tłumaczyć wszystko, co się odnosiło do Jezusa, począwszy od Mojżesza, a skończywszy na wszystkich prorokach. O, teraz ważne zadanie.
Dobra. Musi być dobrze utarte, żeby nie było cukru.
Tak. No to będzie trudne, mamo.
No, ty masz siłę, to ty dasz radę. Ja tą ręką nie bardzo.
Możemy, żeby nie stukać szklanki.
No, to jeszcze zabytek.
Musiała przyjść z pomocą kolejny raz mama, ponieważ masa, która się zrobiła na ciasteczka, zaczęła się mocno przyklejać do naszej miski. Ale oczywiście domowe sposoby są fantastycznym rozwiązaniem. I mam nadzieję, że nasze mamy i nasi tatusiowie też nam przyjdą z pomocą. Teraz już jest końcówka tej pracy, ale oczywiście to nie koniec naszego przepisu. Teraz mama kolejny raz przychodzi z pomocą, żeby nic nie zniszczyć w kuchni. I jeszcze kilka razy Na okrągło ciasteczka. Skończyliśmy na tym, że Pan Jezus zaczął opowiadać uczniom fascynującą historię odnoszącą się do Niego samego, ale uczniowie, którzy szli do Emaus, w ogóle nie rozpoznali Jezusa. Co było dalej? Zrobił się wieczór. A jak jest wieczór, to człowiek przygotowuje się do spoczynku. Przed spoczynkiem najczęściej w naszych domach jest wyśmienita kolacja. Zastanów się, jak dzisiaj możesz swojej mamie, swojemu tacie pomóc w zrobieniu kolacji. Jak możesz pomóc, pomóc w przygotowaniach.
Dwie i pół szklanki.
Dwie i pół szklanki mąki. Już było dwie i pół?
Jedna na razie.
Jedna, dobrze. Strasznie dużo tej mąki, mamo.
No ciastko musi być zagnieść.
A, czyli będziemy zagniatać. Chyba jest dobrze utarte, bo zaczyna odchodzić ta masa. To może teraz druga szklaneczka.
Nie, teraz możemy tak.
I tak to jest.
Jedną łyżkę cynamonu, łyżeczkę, ły, nie, łyżeczkę cynamonu i łyżeczkę imbiru. Imbir i łyżeczkę cynamonu. To ucieramy.
Poproszę o pomoc. Dołożyliśmy do naszego przepisu łyżeczkę cynamonu oraz łyżeczkę
Imbir.
imbiru. Jednak nie wszystkie produkty jeszcze znalazły się w środku.
Dalej mąkę. Ten miód proszę. I łyżka miodu.
Zerkniemy też do naszej Ewangelii, która jest wyznaczona przez Kościół na najbliższą niedzielę, czyli na jutro, na niedzielę biblijną, trzecią niedzielę Wielkiej Nocy. Uczniowie z Emaus poprosili Pana Jezusa, którego nie rozpoznali, aby zatrzymał się z nimi, bo nastał wieczór. I tak jak powiedziałem już wcześniej, kiedy przychodzi wieczór, człowiek przygotowuje się do spoczynku, ale zanim się na niego udaje, to jest robiona kolacja. Proszę Was, kochane dzieci, abyście pomogły i zastanowiły się, w jaki sposób możemy pomóc naszym rodzicom w dzisiejszej kolacji lub też jutro z okazji niedzieli biblijnej, czyli niedzieli Pisma Świętego. Kolacja się zaczęła.
I Pan Jezus połamał chleb. I wtedy uczniowie otworzyli swoje oczy bardzo szeroko, bo rozpoznali swojego nauczyciela, swojego Pana i Mistrza, rozpoznali w tym człowieku Jezusa i patrzyli na Niego z zachwytem, zdumieni. I w pewnym momencie Jezus zniknął z ich oczu. Jeden przez drugiego zaczął mówić: czy nie zrobiło ci się tak na sercu gorąco? Co sobie myślałeś, kiedy widziałeś, jak Jezus łamał ten chleb i nam podawał? Czy myślałeś to samo, co ja? Że to jest nasz nauczyciel, że to jest nasz Jezus, przy którym byliśmy trzy lata swojego życia? I nawiązywali wtedy do tego, z jaką radością słuchali Słowa Bożego mówionego przez Jezusa, które odnosiło się do zapowiadanego Mesjasza. Przypomnę, od Mojżesza i proroków. Teraz mama już weźmie ręką zagniecie. Jak widzieliście, umyła dłonie. Ja się odsunę. Widzę, mamo, że już ciasto pięknie ugniecone. To za chwilę przyjdzie nam je rozwałkować.
Tak jest.
Kiedy Jezus zniknął z im oczu, co się stało z uczniami? Obaj pod, podjęli jednomyślną decyzję. Wracamy do Jerozolimy. Tak też zrobili. A kiedy tam przybyli, spotkali się z jedenastoma apostołami, którzy ich poinformowali, że Jezus zmartwychwstał i ukazał się Piotrowi. Wszyscy się radowali.
Jeszcze.
Wtedy ci dwaj także opowiedzieli swoją historię, jak spotkali Jezusa, jak im Pisma wyjaśniał i jak go poznali przy łamaniu chleba. Dlatego też warto przed dzisiejszą kolacją nie tylko pomóc mamie i tacie, ale zachęcam was, byście wspólnie ze swoimi rodzicami, kochane dzieci, przed dzisiejszym posiłkiem, ale także i jutro, pojutrze, przed śniadaniem, obiadem, kolacją i po zakończeniu posiłków, tak jak w poranek Wielkanocy zaprosili Pana Jezusa do wspólnego stołu, rozpoczynając posiłek modlitwą.
Drogi Panie Jezu, siądź przy naszym stole z nami, jak kiedyś siedziałeś ze swymi uczniami. Pobłogosław nas i te wszystkie dary, za które podziękowania Tobie składamy. Niech wszyscy głodni znajdą pożywienie, a ci, co odeszli, osiągną zbawienie. Amen.
Amen.
Ciasto zrobiło się bardzo kruche, takie wręcz delikatne. Spróbujemy teraz uformować je. Tu będą anielskie ciasteczka, tu będzie ciasteczek i będą też serca. W międzyczasie mama przygotowuje piekarnik. Teraz przygotowujemy blaszkę. Pierwsza partia ciastek. Mamy chwilę czasu w przygotowaniach ciasteczek, które za chwileczkę znajdą się w piekarniku. Skąd w ogóle nazwa tych ciastek na niedzielę biblijną Kubusiowe Ciasteczka? Otóż kiedy po raz pierwszy wystartowała Kuchnia Plebana, to Kuba ze swoimi rodzicami, których bardzo serdecznie pozdrawiam, oglądał, jak mama Benia wspólnie ze mną robiła bułeczki miłosierdzia. Zadzwonimy teraz do Kubusia. Halo, halo, czy dodzwoniliśmy się do domu Kubusia i rodziców?
Tak.
Kuba, chcemy Ci bardzo podziękować. Właśnie wstawiliśmy Twoje kubusiowe ciasteczka, które przesłałeś do naszej kuchni plebana i chcemy Cię prosić o pomoc. Jak je udekorować? Bo nie potrafimy sobie z tym elementem poradzić. Co byś nam doradził?
Ja bym e, znalazł posypkę jakąś, żeby to udekorować i na przykład wziąć e, lukier e, i mogę wam wytłumaczyć kroki.
Mhm. To bardzo proszę, Kubuś, czekamy na Twoją pomoc.
E, najpierw wyciąga się garnki, garnek, potem e, wsadza się lukier do e, e, garna, garnka. Gar, drugi krok to e, o, e, przetnąć e, lukier, a, a, a trzeci krok to polać.
Do piekarnika na dwieście stopni.
Mama zawsze jak coś wkłada do piekarnika, czy piecze, czy gotuje, czyni znak Krzyża Świętego. I zostawiamy na około dziesięć do dwunastu minut, tak aby ciasteczka troszeczkę zmieniły swoją barwę. Ostatnią niedzielę była niedziela Bożego
No. Miłosierdzia.
Miłosierdzia. I czy powiesz nam wszystkim, co takiego wyjątkowego Pan Jezus pozostawił na swoim wizerunku, o co poprosiła malarza, żeby napisał takie trzy słowa modlitwy dla wszystkich ludzi? Siostra Faustyna. Co się znajduje na tym obrazie Jezusa Miłosiernego?
Jezu,
Pamiętasz?
no obraz i, e, i Pan Jezus.
Tak, jest Pan Jezus. A czy macie taki obraz w domu?
E, mamy.
A zobacz tam na dół całkiem na tym obrazie, jakie są trzy słowa napisane.
No proste, Jezu, ufam Tobie.
No proste. A wiesz, Kubuś, że to może być nasza modlitwa, te trzy słowa?
No tak.
To teraz, teraz Kubuś, yy, mam do ciebie prośbę, abyś pomodlił się dowolną modlitwą, by podziękować Panu Bogu za swoją rodzinę.
Tak. Jezu, ufam Tobie.
Amen. No widzisz, jak pięknie? Bardzo Tobie, Kubuś, dziękujemy.
Dziękuję.
Zadzwoniliśmy do naszego eksperta od ciasteczek, do Kubusia z Warszawy, którego serdecznie jeszcze raz pozdrawiam i jego rodziców. Dziękujemy Wam za pierwszy przepis do kuchni plebana przesłany. A teraz na pierwszy plan, na nasze ciasteczka, według pomysłu Kuby, idzie czekolada. Kuba, jak słyszeliśmy, dużo nam opowiadał, jak wykonać ostatni etap na ciasteczka. Skorzystaliśmy z jego porady oraz ostatnia porcja ciasteczek wychodzi. Dobrze, że mama czuwała. Mówi, bo prawie się spaliły. Korzystamy też z domowych sposobów mamy Beni, która podgrzała lukier w wodzie.
I tak trochę bardziej. Troszeczkę nie za mocno.
To już koniec dzisiejszych kubusiowych ciasteczek. Bardzo chcemy podziękować Kubusiowi za pierwszy przepis, który trafił do kuchni plebana. Kubuś tak pięknie nam mówił o obrazie Jezusa Miłosiernego, siostrze Faustynie Kowalskiej, świętej apostolce Bożego Miłosierdzia. Pragniemy wspólnie z mamą Kubie ofiarować książkę serii Święci Uśmiechnięci, Święta Faustyna Kowalska. I zachęcamy wszystkie dzieci, aby poszły śladem Kubusia z Warszawy i nadsyłały pod dzisiejszy link filmu na naszym parafialnym YouTubie także swoje przepisy. Liczymy na Was i z tych przepisów zostanie wybrany kolejny nasz program w Kuchni Plebana. Bardzo Wam serdecznie dziękujemy i do zobaczenia już za tydzień w sobotę o godzinie czternastej.
Kubuś, brawo, ciasteczka super.
Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.